Siemano ziomeczki, jestem MateZiak i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj obczajamy sobie nowy update. Jak widzicie, nie wiem, w ogóle coś na początek, także od razu zadymiarze mogą teraz awansować do 35 rangi. O, w ogóle dostałem Brawlboxy. Patrzcie, Spike'a mam na... Co? Zobaczcie, 20, co jest grane? 500 to jest 20. O, mamy ten, ale kozak! Ale kozak wygląda, yeah! Czekajcie. Ja sobie ustawię go na awatara. Ale kozak. Fajnie wygląda. Dobra, odbierzemy sobie cyk, pyk, pyk. Sklepik. O kurde, co? Co? Mordeczki. Kupujemy to. Kupujemy to. Teraz. Co? Zobaczcie! Nowe skiny. Pozwólcie, że zrobię screena. Ale Piper jak wygląda dziwnie. <laughs> Możecie napisać ten. Dobra, otworzymy sobie tu, ja tu screeny porobię. Zaraz sobie to otworzymy. Mordeczki, o pomoc i wsparcie, co to jest? Zaraz to otworzymy. Ale kozak update, już mi się podoba. O, okej. Tutaj ktoś mi odpisali mi. Dobra. Mordeczki, otworzymy sobie skrzyneczki. Jakieś, nie wiem, dostałem na początek. O, dobita, dostaję PowerPoints. O, pięknie gemy. Ale kozak update, mordeczki. Kozak update'cik. Kurde, już mi się podoba. Patrzcie, jak wygląda w ogóle 27 ranga. Ale Piper dziwnie wygląda, patrzcie. Jaki ten. Bull ma inaczej, zobaczcie. Bull ma inaczej, El Primo tak samo. Bo tak samo. Nie, chyba. Nie, ta nie. Dobra, kupimy sobie mordeczki. Co to jest? A, kupimy sobie skiny nowe. O, pyk. Do Piper sobie kupimy skina. Dobra. I kupimy sobie też do Tary. Ale kozak. Błękitna Tara. Od razu zakładamy te skinki, mordeczki. Cyk, różowa Piper i jeszcze Tara. Wreszcie do Tary dodali jakiś skinek. Patrzcie, ale kozak. O kurde, kozak update'cik. O, z tyłu Piper to się prawie nie różni niczym. Okej, teraz otworzymy sobie Big Boxika. Ale się inaczej otwierało, widzieliście, mordeczki? Tak inaczej. O, 8-bitowiec, dobra i Mega Boxika.
300 golda, Mortis, Jean i do Bitowca i 3 gemsy, ok. Otwarte, ale już star pointsów zmarnowałem. Zobaczymy, czy są nowe mapki. Uwaga, czy są jakieś nowe mapki. O, mordeczki, nowe mapki są też. Zobaczcie, nowe mapy. O, nie. Tu tylko jedna doszła do Gem Graba. Królewska Łaźnia. Do starcia coś doszło. O, ale kozak mapa. Ryzykowe przejście. Nowa mapa i... <gasps> Jałowa pustkowi. Ja, no o. Niewąski gąszcz, ale zarąbiste mapy. O, kolejna mapa. Samotny wierzchołek. Dodali 4 mapki, przepraszam. 4 mapki do solo, jedną do Gem Graba. O, dodali nową też do nagrody. To już było. Do Brawlballa dodali jedną. O dwie, czy o trzy mapki. 4, 5. 5 mapek. Nie, 5 mapek dodali, no i do Siege'a żadną nie dodali. Ale kozak update, mordeczki. Zaraz sobie zagramy tym bitowcem teraz. Ulepszymy se go. Cyk, cyk, cyk. Już mamy na czwartym levelu. Dobra, pociśniemy sobie może solówkę. Ok, zobaczymy w ogóle taki kozak update. Jaki kozak update. Zobaczcie, jak mu strzela epicko. Ja. O kurde, jak fajnie ten, takie... Ale dziwnie. On wolny mi się wydaje. Patrzcie, jak strzela, to przy broni takie, tak jakby wystrzał. Ja się nim dziwnie celuje. O, jest jeden kill. Dobra. O, cyk, zabity. Ale się kurde. Zobaczymy zaraz ulta, jakiego ma, ale kozak update. Kozacki ten update jest. Teraz zobaczymy jakiego ulta. Okej. Zbierzemy sobie power cubesy. Idziemy kogoś teraz poszukać. Dobra. Że sobie tutaj wywalimy. Dobra, wywalimy sobie. Patrzcie, to jest taki jakiś komputer chyba. I mamy jakiegoś rage'a, patrzcie. Kurde. Byłem chyba mocniejszy. Dobra. Ajajaj, zabił nas, kurczę. Zabił nas, okej. Dobra, plus 6 pucharków, ale kozak. Kozak update, aż mi laguje, tyle osób jest w BS-ie. Dobra. Zagramy sobie jeszcze jedną giereczkę, ale nie, no kozak mordeczki. Bull ma też inaczej ten, animację.
O, każda chyba postać ma nową animację. A zobaczymy, czy ma jakieś dźwięki. Zobaczymy, czy ma jakieś dźwięki ten 8-bitowiec. O, ma jakieś dźwięki, słuchajcie. Ale kozak. <laughs> Dobra, 3 dźwięki tylko ma. Okej. A zobaczymy, czy też do Piper doszedł. Nowy. Nie. Nie, tylko. A do Tary? Nie, nie doszły. Tylko do 8-bitowca. Okej, zagramy sobie jeszcze. Albo dobra. Zagramy sobie duoska. Okej. Ciśniemy duo. Oj. Dobra. O, tu typ, teraz dużo będzie typów grał tym właśnie 8-bitowcem. Ten. Dziwnie się strzela nim. No to dziwnie. Nie wiem, czy to tak. W ogóle on jest za 6000 pucharków, jak widziałem na Brawl Talku. Teraz sobie zobaczymy. Ojojoj. Okej, wszędzie kurde, <laughs> wszędzie 8-bitowcy. Zobaczcie. Jaki dźwięk ulta w ogóle jest. Patrzcie. Dźwięk ulta jest. O, więcej bije i zaraz sobie przeczytamy jego Star Power, przetestujemy. Na ten. W ogóle ej, mały zasięg, co to się stało? Czy że jest taki mały zasięg? A on się chyba zmniejsza? Nie wiem. Patrzcie, oni mają większy. Nie, czy mi się wydaje? Wydaje mi się. Nie, to on się powiększa, czy co? Nie wiem. Zaraz sobie zobaczymy. Ale się, dziwnie się bardzo strzela z tego 8-bitowca. On też w ogóle, mój sojusznik też miał rage'a, czyli to działa na obu nas dwóch. O to spoczko. Dobra. Marcel, dobra, zaraz porobimy go tutaj. Cyk, cyk, patrzcie, ale kozak. Kozak update'cik, naprawdę. Supercell to jest, kurde, twórca gier. No i wygranko. Ładne wygranko na duo. Plus 9, nowa ranga. Dobra. O, otworzymy sobie skrzyneczkę. Zobaczymy w ogóle jeszcze jego Star Power jaki jest. Wybrany Gwiezdna Moc, wzmocniony wzmacniacz. Zwiększa zasięg. O, to będzie, wiecie, to patrzcie, ja wiem, o co chodzi. To będzie, że będzie miał 2 razy większy zasięg. To jego działko, co pomaga mu, gdzie zwiększa mu damage. Patrzcie, zaraz sobie przetestujemy. O, Leona tutaj mi dobrało. Dobra, nie no.
Szkoda, że pod koniec wakacji wyszedł ten update, bo za dużo sobie już nie pogram, będzie rok szkolny, szkoda. No ale wiecie, w ogóle ból inaczej chodzi, widzicie? Tak jakby się lagował, czy nie wiem. Tak inaczej. Inaczej właśnie też ma animację. Nie no, kozak, <laughs> nie! 666. Najgorzej. No i patrzcie. No i to jest ult! Ojej, jaki... O wiele jest większy. Dobra, o wiele jest mordeczki większy ult. No jeszcze sobie zobaczymy. On jest raczej jest za 6 koła. Jak był za 6 to... Uwaga. Ja no tu Megaboxa jest. Jest nasz ośmiobitowiec na 6000 pucharków. No, także tak by się prezentował nowy update. O, tak wygląda tył. Także co, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystko pokazałem, to co było nowego. Trzymajcie się do następnych odcinków. Cześć! Dobra, mordeczki, jeszcze dogram. Zobaczymy, czy ktoś ma 35 rangę. W ogóle zobaczy, ile jest aktywnych. 113 osób, 114 osób jest aktywnych. Co jest grane? Zobaczymy, czy ktoś z Top Global ma właśnie 35 rangę. Nie, zobaczcie. Nawet Top Global nie ma 30. Co jest grane? Zobaczcie, 30 ranga jest od 1000 pucharków. To ja nigdy nie będę miał 35. 32 ma typ. O kurde. Zobaczymy jeszcze, czy ktoś ma 30. Nie, tutaj nie mają. 32 ma. Zobaczymy jeszcze na Top Global. Oliwier, o, Oliwier ma 30. No, zobaczymy na zadymiarzy jeszcze. Szelka i 1600. 31. Od 1600 jest. Co jest grane? Od 1000. Jakie to muszą być rangi już. No. Także ja chyba z wami się żegnam. Trzymajcie się. Cześć.